Witajcie w kolejnym odcinku z SimCity. Co my tutaj mamy? Woda wypływa z muszli, gdy spłukuje. No troszkę nieprzyjemna sprawa. Dobra, już burmistrz się tym zajmie. Co my tutaj mamy? Co wy na to, żeby taki sanityzer ścieków gdzieś tutaj postawić? To powinno rozwiązać nasze problemy. Tylko gdzie tu byłoby dobre miejsce na coś takiego? Czy gdzieś na przykład za tą megawieżą, tutaj przy głównej drodze? To znaczy tutaj to jest strasznie mało miejsca, więc może wciskać tego tu nie będę. Jakieś miejsce niby tu jest, ale tu w przyszłości chciałbym dać lotnisko, więc może nie będę czegoś takiego tutaj wpychał, no chyba że gdzieś tu na przykład przy samej granicy miasta. Gdybym na przykład tutaj przy samej granicy miasta przeprowadził taką drogę, tylko widzę, że to mi przyciąga. Weźmy te wszystkie linie, wyłączmy, zróbmy to jeszcze raz, powiedzmy jakoś w ten sposób i sprawdźmy teraz, czy taki sanityzer by się tutaj zmieścił. To nie jest to, tylko coś takiego. To znaczy, to nawet nie musiałoby być tutaj, bo zobaczcie, te kropki idą jeszcze tu dalej. Dobra, robimy to w takim razie kawałek dalej. Tutaj, w tym miejscu zrobimy sobie taki wjazd, postawię ten sanityzer, no i tu będzie piękne miejsce do ewentualnej późniejszej rozbudowy, to znaczy nie może być w tym miejscu, ok, gdzieś tu i wtedy jeszcze jakieś zbiorniki będzie można dostawić. A tę drogę sobie możemy wyburzyć, ona nam nie będzie potrzebna, no i co? Włączam czas i zobaczymy, jak to działa. Tylko że jeszcze, bo do tego to będzie nam potrzebny ten ControlNet. Jak tutaj z ControlNetem, to znaczy kupujemy go chyba z zagranicy, sami go nie produkujemy, więc no takie zakłady ControlNetu mogłyby się przydać. No i to postawiłbym gdzieś w okolicach uniwersytetu. Dobra, może to nie jest akademia, ale załóżmy, że coś podobnego, więc myślę, że to właśnie tutaj dobrze będzie wyglądało. Co jest? Jakieś opuszczone budynki czy coś? Rumowisko? Czy to jest rumowisko? A nie, dobra, to jest coś pod spodem, bo się tak dziwię. Budują budynek, a już rumowisko. Ale to po prostu było coś pod spodem. Dobra, czyli powiedzmy, że problemy jakoś wstępnie rozwiązane. Czy to już jakoś, no jest niby, maksimum przepustowości kanalizacji tam przez chwilę było. No jest to na czerwono. Dobra, weźmy sobie to w takim razie, rozbudujmy. Dołożymy jeszcze takie zbiorniki, powiedzmy raz, dwa, trzy, a dobra, już zaszalejmy. Niech tego będzie z dużym nadmiarem, tylko widzę, że coś tu się od razu wyburzyło. Progressive wypłaca odszkodowanie. Dlaczego? Chwila, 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 nie wiem. Postawiłem to i od razu wybuchło. No dobra, nie wiem, jakaś dziwna sytuacja. No, ale teraz powinno zacząć działać. Oczywiście będą tam narzekać, że za mało kontrolnetu i tak dalej, ale to może się jakoś ogarnie. No i w takim razie przejdźmy może do tego, co dzisiaj chciałem zrobić. Czyli w końcu umieścić jakieś kasyna. Tak, zwiększmy jeszcze przestępczość w tym mieście, bo za mało nam narzekają. No i na początek postawimy sobie właśnie taki mały salon hazardu. Nic innego w tym momencie nie zmieszczę, dajmy coś takiego. Pytanie tylko, jak tutaj będzie z transportem, no bo jednak chciałbym, żeby ci ludzie mogli jakoś tutaj łatwo docierać. No jest przystanek kawałek dalej, ja bym postawił przystanek jeszcze pod samym wejściem. No i w razie czego jacyś turyści będą mogli sobie to odwiedzić. Jak na razie z No ale to nie ma co się dziwić zaraz po postawieniu tego. Jakbyśmy to mogli rozbudować? Tanie pokoje, to są pokoje dla niezamożnych, są też przyjemne pokoje, czyli dla średnio zamożnych i mamy też te różne dobudówki. A, i co mi się podoba, możemy 24 takie postawić. Zawsze jak w to grałem, to można było tylko chyba 4 takie budynki postawić, czy coś takiego i trzeba było wybierać, czy chce się więcej tych właśnie dobudówek, czy więcej tych pokoi, a teraz to można szaleć. Okej, także od razu jedno takie, drugie takie. Myślę, że tak na fulla byśmy to rozbudowali, to znaczy wiecie, żeby każdy rodzaj po prostu był. Takie pokoje tutaj z tyłu sobie damy i dajmy jeszcze takie przyjemne pokoje. Można je postawić na dachu, ewentualnie na dachu tych trochę tańszych pokoi. Okej, coś w tym stylu i do tego jeszcze te znaki możemy postawić, które przyciągają mi niezamożnych turystów i średnio zamożnych. Czy to wszystko jest po 300? Tak, to jest wszystko po 300, więc to już takiego wielkiego znaczenia nie ma i postawiłbym to na przykład o, tutaj na skrzyżowaniu jedno takie i gdzieś może po drugiej stronie też, żeby widzieli, że tutaj kasyno jest. Okej, w tym miejscu. Więc mamy gigantyczne kasyno i zobaczymy, co będzie z tymi zarobkami. Na razie myślę, że po prostu to zostawmy, niech to sobie jakoś działa. Przejdźmy może na przykład do naszej megawieży. Co tutaj mamy? 6 poziomów, czyli jak ja to zwykle robię, to wypadałoby na 7. poziomie postawić już stację mostu powietrznego. Tak, to sobie dajmy, niech to się buduje i będzie w razie czego jakieś połączenie z kolejnymi megawieżami. No i właśnie, kolejne megawieże, tak? Zobaczmy, czy coś by się tutaj zmieściło. Oczywiście z tych megawież Elite. I czy ja tu bym jakoś bardzo kombinował z poziomem apartamentów, z poziomem handlowym, z poziomem biurowym. Wiecie co? Myślę, że standardową taką wieżę bym sobie postawił, tylko jakbyśmy to zrobili? Czy ta droga mi się jakoś tutaj bardzo podoba? No jest taka dosyć krzywa, nawet jak ją budowałem, to mówiłem, że pewnie coś kiedyś z tym zmienimy, że to tak nie zostanie na zawsze. Więc no ona jest niestety do wyburzenia i teraz zobaczmy, jakby tutaj taka kolejna mega wieża pasowała. No myślę, że właśnie gdzieś w tej okolicy, ewentualnie kawałek dalej, tak żeby tutaj jeszcze jakoś tę drogę przeprowadzić, no powiedzmy, okej, nie będziemy jakoś tutaj strasznie tego miejsca oszczędzać, żeby nie była jedna mega wieża na drugiej. Niech właśnie taki lekki odstęp będzie. I teraz może by się udało zrobić jakąś trochę prostszą drogę, trochę ładniejszą. Powiedzmy, niech to właśnie wychodzi z tego skrzyżowania, tak jakoś równo, no załóżmy, że to równo idzie. Podłączmy sobie tutaj do tego megawieżę i teraz, jeśli chodzi o tę końcówkę, to niby ona by mogła tutaj tak prosto iść, tylko wtedy ja bym na przykład trochę zmienił to podłączenie do tej stacji kolejowej. Czy tu mi się to uda wyburzyć? Okej, zróbmy coś takiego, lekki bałagan, ale zaraz powinno być za to lepiej, czyli to łączymy z tym, przechodzimy teraz do tej drogi, okej, do takiej drogi, to łączymy w takim razie równo. I jeśli chodzi o podłączenie tej stacji, to trzeba by tu zrobić jakieś podłączenie właśnie do tego skrzyżowania, czyli co, taka droga, nie będzie to jakoś brzydko wyglądało? No, to nawet dobrze wygląda. Teraz wyburzmy sobie to i spróbujmy jakoś po prostu jedno z drugim podłączyć. Coś takiego może być.
Jak najbardziej może być. Okej, mamy w takim razie kolejną megawieżę, więc zobaczymy, co tu można zrobić z jakimiś przystankami. Parkuj i jedź mi się gdzieś tu zmieści? Tak naprawdę na rogu może być. Więc tutaj takie coś. Jeśli chodzi o jakieś dodatkowe podłączenie z tej strony, wiecie co, to na razie może nie jest jakoś bardzo konieczne, chociaż spróbujmy. Zobaczę, jakby tutaj taka droga wyglądała, to się zastanowię od razu, czy to podłączyć. W ogóle tę linię sobie włączmy i ja bym to robił prostym fragmentem. Taki na przykład przejazd tutaj. Dobra, jak już przejazd jest, to i robimy połączenie do megawieży, niech to jakoś już sensownie wygląda, czyli coś takiego. Czy tu mi się ten poziom tego mostu powietrznego zbudował? Świetnie, więc teraz mamy jeszcze jedno miejsce na jeszcze jeden poziom i dodałbym na przykład tych najbogatszych mieszkańców. To kosztuje 280 tysięcy, ok, mamy tam 4 miliony, więc nas na to stać, to niech się tam buduje i przejdźmy może jeszcze do tej megawieży i dobudowałbym na przykład jeszcze jeden poziom apartamentów dla tych średnio zamożnych. A czy tamci mi jakoś narzekali? Nie, to są jeszcze do wynajęcia, więc tutaj po prostu trzeba z tym poczekać. Żeby mi nie narzekali na to, że nie mają sklepów, to wypełniłbym sobie ten teren, może nie cały, tylko na przykład gdzieś tak od tego miejsca tutaj i dalej w ten sposób takimi strefami handlowymi. Z tej strony wątpię, żeby się coś ciekawego zmieściło, więc jak już coś to o, na przykład tutaj jakieś sklepy, ta wieża ciśnień, wiecie co, ja ją może wyburzę i tak z tego co pamiętam, to w tej okolicy już były problemy, że tam no, nie ma już tej wody pod ziemią i tak dalej, więc to też pewnie zaraz by taki sam problem miało. Czy tu mi się jakieś kratki oddały? Niestety nie, okej, więc to będzie trzeba po prostu ręcznie postawić. I to by były sklepy dla średnio zamożnych, na przykład takiej wysokiej gęstości. Tak, myślę, że jak najbardziej taki wieżowiec będzie tutaj fajnie wyglądał i może jeszcze coś, może niższego, na przykład takie coś tutaj na rogu. Tutaj to mi się tak naprawdę nie zmieści, więc jak już coś, to dostawmy sobie jeszcze, o, na przykład takie coś w tym miejscu. Jak tam moje mega wieże cały czas się budują, przyspieszmy czas, niech to się szybciej buduje. Zobaczmy sobie na przykład jeszcze, jak tam postępy z poprzedniego odcinka, czyli skrzydło detektywów. Wynaleziono 93%. No to się za chwilę powinno odblokować i będziemy mogli wtedy ten komisariat rozbudować, no ale z tym trzeba jeszcze poczekać. Jak tam nasz hazard? Zysk wynosi 8800 dziennie, pięknie, to mi się podoba. Dzisiaj nawet już o 9500, pięknie. Czy my tutaj mamy jakieś konkretne wymagania? To znaczy tak, mamy jakieś konkretne wymagania, ale jakie? Musimy zarobić w ciągu dnia 52 tysiące na hazardzie, żeby móc postawić to KG hazardu. To tak naprawdę za chwilę się powinno już udać. Obok jeszcze tego salonu hazardu spróbowałbym może zrobić jakąś taką mini strefę turystyczną, to znaczy to nie będą jakieś takie wielkie atrakcje czy tam coś, bardziej no na przykład tego typu park, największy na świecie kłębek sznurka. Myślę, że coś takiego fajnie by tutaj na skrzyżowaniu wyglądało. Tak, obok megawieży taki kłębek, zawsze to też jacyś turyści w okolicy będą, więc powinno tylko pomóc. Czy nasze miasto ma jakieś życzenia, jakieś potrzeby? Tak naprawdę jesteście zadowoleni. A czy na przykład można by ulepszyć moją rezydencję? No oczywiście, można by. Co tu Możemy dzisiaj dołożyć? Pokażcie mi, jaki mam wybór. Tak naprawdę nie za duży, tylko garaż samochodów sportowych. No dobrze, dobrze, może być. Stawiamy to gdzieś z przodu, czy bardziej z tyłu? Wiecie co, gdzieś z tyłu. W razie czego jakby jacyś protestujący byli, no właśnie, oni tu protestują, więc nie będę może tak blisko nich tutaj stawiał tego garażu, chociaż już sobie poszli, więc nawet dobrze. No, ale żeby to nie było tak przy wejściu, raczej tam bardziej schowane. I tutaj nawet ten samochód widać, ale rozumiem, że nie da się nim przejechać. No szkoda w sumie tak przejechać się tutaj po mieście, zawsze fajnie by było. Coś mi się tu na chwilę pokazało, że ludzie protestują z powodu zbyt dużej ilości śmieci. Zaraz sobie zerkniemy w tę zakładkę. No powiem tak, no nie jest najlepiej. Mogłoby być trochę lepiej. 4600 na 5300 zwykłych śmieci i 4000 na 25 tysięcy materiałów wtórnych. No tylko, że my tu tak naprawdę swoich ciężarówek nie mamy, więc jeśli już, to musimy sobie przejść do naszego miasta przemysłowego i tutaj dołożyć więcej ciężarówek, ewentualnie po prostu wysłać do tego miasta uniwersyteckiego trochę tego więcej. Zobaczmy może na razie w ten widok regionu, w zakładkę śmieci i do tamtego miasta wysyłamy 10 takich zwykłych śmieciarek, a mamy ich 30. Wiecie co? Nie, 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 to tutaj trzeba dużo, dużo więcej. Ja bym chciał, no nie wiem, 20. Wtedy to miasto obsługuje 20 śmieciarek, tamto 20 może być jak najbardziej i tutaj też mamy dostępnych 10. Ja bym wysłał trochę więcej tych, bo to głównie z tym był problem. Niech tego jedzie tutaj 19, a teraz lokalnie sobie tego więcej dołożymy. Gdzie to było? Gdzie my mieliśmy to centrum recyklingu? To jest zwykłe wysypisko śmieci, które jest na granicy wydajności, więc może jakaś na przykład dodatkowa spalarnia śmieci by tutaj lekko pomogła. Czy to się zmieści w tym miejscu? No dobra, powiedzmy, że się zmieści. Ale to jest jedna rzecz, a teraz jeśli chodzi o centrum recyklingu, no to tutaj też więcej tych ciężarówek by trzeba dodać, o ile jeszcze da się to zrobić. Tak, mamy 14 na 16, więc akurat coś by się tutaj jeszcze jednego zmieściło w tym miejscu. Dalej. Powiedzmy, że tutaj, czy ja tam postawiłem, czy ona... Nie wiem, tak jakby cały czas spada, dalej jest 14 na 16. Możliwe, że to przez te mody, to znaczy niby jest tam jakiś górny limit, że więcej się nie da, po czym to się odejmuje, a tak naprawdę te garaże są. Pewnie tak, takie drobne oszukiwanie tutaj, żeby móc więcej tych garaży postawić. Także takie coś. Czy to w ogóle wyrabia z przetwarzaniem? Skład materiałów, magazyn produktów? Wydaje mi się, że tak. Na razie bym może tego bardzo nie rozbudowywał i zobaczmy teraz, czy się wszystkie liczby mi tutaj zgadzają. No niestety się nie zgadzają. Niby dołożyłem tych garażów trochę. One tam stoją, zajmują miejsce, a więcej pojazdów no niestety nie mamy. Niedobrze, to znaczy może z tego San Blunixco bym wyciągnął trochę tych ciężarówek, powiedzmy, że niech tam jeździ, nie wiem, 5, a w tym mieście zostaną 4, a na razie mamy problemy w tym mieście uniwersyteckim, więc dobra, niech tam już jeździ tego więcej, a tamte miasta będą sobie musiały po prostu jakoś poradzić. No i teraz zobaczymy, czy coś tu się poprawiło, to znaczy to się od razu nie poprawi. Zanim one tutaj dojadą, to pewnie i tak dzień minie i dopiero na przykład jutro rano zobaczymy, że coś się tutaj podziało, no a w tym momencie musimy poczekać. Czy w mega wieży jesteście zadowoleni? To jest aż dziwne, oni są Naprawdę zadowoleni. No to co? Kolejny poziom. Dawajmy może tutaj więcej tych poziomów drugiego poziomu, tak. W tamtej megawieży mam dużo takich trzeciego poziomu i widzę, że nawet narzekają. Czego wy chcecie? Potrzebna nam praca, nie ma pracy. Ajajaj, niedobrze. Także to będzie trzeba wam załatwić, ale gdzie wy tak naprawdę chcecie pracować? W sumie są te poziomy biurowe, tak. Zaraz się tym zajmiemy, tylko niestety w tej megawieży, bo w tamtej to już nic raczej nie dodam, bo tu mamy już możliwość dodania tylko korony i ja bym może dał na przykład taką elitarną koronę turystyki. To ekscytujące miejsce docelowe przyciąga do miasta turystów pragnących zwiedzić szczyt megawieży. Zarabiaj na turystach zwiedzających koronę. No właśnie, więc to jest coś dla mnie, ewentualnie taka korona reklamowa. Jak to działa? Reklamy z tej korony zwiększają zyski z poziomów handlowych i biurowych. Tak naprawdę tutaj nie mam takich, nawet nie wiem, czy jakiś handlowy jest. Nie, nie mamy handlowych, więc to bez sensu dawać taką reklamę. Jest też taki park, Biodom. Mieszkańcy mogą cieszyć się wspaniałym widokiem ze szczytu malowniczego parku i osiągnąć w ten sposób szczęście, nie wydając pieniędzy. Mi się wydaje, że jednak ta korona turystyki będzie tutaj najlepszym pomysłem. Postawmy coś takiego, niech to się buduje, a jeśli chodzi jeszcze o tą pracę, której tam chcieliście, to dostawiłbym jeszcze takich stref przemysłowych, wiecie co, na razie w tym miejscu. Pewnie w przyszłości tu będzie jeszcze jakaś jedna mega wieża, ale na razie niech tu się po prostu jakieś sklepy budują. I patrząc po zapotrzebowaniu, no to jest tam jakieś dla tych najbogatszych, więc może jeszcze jakieś parki. Na przykład taki formalny park gdzieś w okolicach tej megawieży, park wydania SimCity. To by mogło pomóc, tylko to bym postawił na przykład obok tej zajezdni tramwajowej. Tak, na pewno nie tu, żeby sobie nie zająć miejsca na rogu, niech tu jakiś większy budynek będzie. Co jeszcze mamy z tego? Mały park z fontanną. Może gdzieś tu obok tego kasyna, no bo tu się i tak już nic ciekawego pewnie nie wybuduje, także coś takiego i ten teren teraz będzie tutaj miał dużą wartość w okolicy. Ale tu się korki porobiły w okolicach tej megawieży, niedobrze, niedobrze. Czy tramwaje na przykład tutaj jakieś nie podjeżdżają? To znaczy jest tutaj przystanek. 3130 pasażerów na dzień. Godzinę muszą czekać, aż tramwaj podjedzie. No <laughs> to nie jest jakieś super dobre chyba. Wejdźmy może do tej zajezdni i dołóżmy jeszcze na przykład jakieś garaże. Tutaj proszę bardzo, raz, dwa, trzy i po tej stronie, dobra, robimy od razu dwa rzędy tych garaży i niech tych tramwajów serio mi tu dużo jeździ, żeby oni jednak wybierali tę komunikację miejską, a niekoniecznie, żeby jeździli własnymi samochodami. Jeśli chodzi jeszcze na przykład o przystanki autobusowe, to jak tutaj sytuacja wygląda, to znaczy no tak, jest tutaj przystanek, jest ten park and ride, można dać coś na przykład jeszcze w tym miejscu, tu jest taka droga nieobstawiona tymi przystankami, a na tej to już tego nie postawię. No więc zobaczymy, co z tego będzie. Jak tam kolejny poziom apartamentów się wybudował i zobaczmy sobie może w na te poziomy biurowe. Jest średnio nowoczesny, ewentualnie nowoczesny. I czy to się czymś tak naprawdę różni? Ten ma miejsc pracy 6,5 tysiąca, ten ma 5,5 tysiąca. Ten jest tańszy, dobra, biorę ten tańszy. Postawmy coś takiego po prostu. No i mam nadzieję, że z tej mega wieży będą mogli tutaj przejść. Teoretycznie jeszcze może być tak, że jednak ten mniej nowoczesny jest dla średnio zamożnych, a bardziej nowoczesny dla tych najbardziej zamożnych, ale to najwyżej dołożę jeszcze jeden taki poziom. Będą dwa i wtedy kto będzie chciał pracować, to będzie mógł. Coś się dzieje ze strażakami. Straż pożarna działa wolno. To znaczy my tutaj mamy tą słabą jednostkę straży pożarnej, tą mniejszą, więc nie wiem, czy nie przyszedł już czas na jakąś lekką rozbudowę. Taka na przykład wielka jednostka straży pożarnej. Tylko że jakbym chciał coś takiego zbudować, to trochę szkoda mi trzymać to, także przepraszam bardzo wszystkich, którzy się do tego przywiązali, ale no cóż, to sobie wyburzymy i postawimy tutaj nową, wielką jednostkę, która się nie chce postawić. Okej, a tutaj? Co jest? Czemu? <laughs> Czemu tak? Przyczyna katastrofa. Jakim cudem od razu po postawieniu? Na szczęście mam pieniądze, tak, na szczęście <laughs> mam pieniądze, ale co to się dzieje? Czy to jest przez to biuro Progressive, w sensie, że je postawiłem, to ono musi mieć co robić i przez to są jakieś katastrofy? Czy to się gdzieś tutaj dało sprawdzić? Tak, roszczenie Progressive 40 tysięcy, roszczenie Progressive 7,5 tysiąca. Coś mi się wydaje, że takie rzeczy się dzieją właśnie przez to, że mamy to biuro Progressive. Gdybyśmy go nie mieli, nie miałby kto nam wypłacać odszkodowania i nie byłoby takich dziwnych sytuacji. Okej, garaże, tak? Dajmy tego więcej, bo tam już no mieliśmy trochę tych pojazdów. Wieża dyspozytorska oczywiście musi być, postawmy ją w tym miejscu. Jakieś tam takie mniej ważne ozdoby, chociaż wiecie co, tutaj na pewno nie, bo nie będą mieli jak wyjechać. Po tej stronie, no tak naprawdę tu się nic ciekawszego nie wybuduje, więc taki znak może być, a taki maszt to powinien się zmieścić. Biuro inspektora ochrony, jak najbardziej coś takiego się przyda. Jeden taki budynek, garaż wozu hazmat nie będzie nam potrzebny, bo to gasi poważne pożary przemysłowe, tak, powodowane przez materiały niebezpieczne. W tym mieście takich rzeczy nie ma, więc szkoda w ogóle coś takiego tu trzymać. No, więc powinniście być teraz bardziej zadowoleni z tej straży pożarnej, jak tam uniwersytet. Mamy to, możemy ulepszyć, to jest pierwsza rzecz, a druga rzecz, że udało się wynaleźć to skrzydło detektywów. To jest mały posterunek policji, a pokażcie mi, gdzie my mieliśmy duży posterunek policji? W tym miejscu, okej, pokażcie mi to. Skrzydło detektywów. Radiowozy mogą aresztować przestępców popełniających przestępstwa, ale do śledzenia zbiegłych bandziorów musisz mieć detektywów. Detektywi będą parkować swoje wozy pod domami zbiegłych przestępców i aresztować ich. Okej, w końcu w tym mieście mam nadzieję, że będzie jakoś bezpiecznie. Stawiamy coś takiego w tym miejscu. Więcej na razie raczej tego nie będę potrzebował. Nie, nie, nie. Absolutnie Powinno wystarczyć. Rumowisko w twoim mieście, co tu się stało? Przyczyna: za dużo przestępstw. Okej, zaraz powinno być chociaż trochę lepiej i to tak naprawdę jest tylko jeden taki problem, który tutaj mieliśmy. Zobaczmy, co my tutaj możemy jeszcze raz ulepszyć. Okej, co my tutaj możemy dostawić? Szkoła medyczna, szkoła nauk, ewentualnie szkoła handlowa. Myślę, że szkoła medyczna może być, żeby w razie czego trochę polepszyć opiekę zdrowotną w naszym mieście, a do tego na przykład taka szkoła nauk, którą byśmy sobie postawili, nie wiem, tak gdzieś po tej stronie. Może nie, tu bym bardziej zostawił miejsce na taki akademik. Niech już jeden taki obok drugiego będzie, a tę szkołę, którą tutaj chciałem postawić, czyli szkołę nauk, to zrobimy sobie, o, może nawet przy tej uliczce, tak, żeby tam już nie marnować miejsca przy tej głównej drodze. Przy głównej drodze to może tam jeszcze ten jeden budynek się postawi, chyba że jego bardziej gdzieś w tym miejscu. A przy tej alei można by na przykład jakieś sklepy dać, tylko znowu nie możemy zaznaczyć takich stref, więc tu będzie trzeba postawić to ręcznie. Średnia gęstość, średniej zamożności, taki budynek na przykład bardziej może przy skrzyżowaniu, tu jakieś niższe sklepy, nie wiem, czy mi się taki wielki zmieści, takie coś mniejszego weszło? Okej, weszło, świetnie, więc jakby co to studenci sobie będą coś tam mogli kupić, powiedzmy, że jeszcze na przykład taki budynek jeden w tym miejscu. No i dobrze, teren tego kampusu jakoś nam się rozrasta. O, zbudował się ten poziom biurowy, świetnie, to dostawmy jeszcze w takim razie ten poziom biurowy nowoczesny i to będzie który poziom? Dopiero piąty, czyli jeszcze jeden poziom, powiedzmy, że jakiś mieszkalny, a potem sobie zrobimy poziom tego mostu powietrznego, połączymy te wieże i mam nadzieję, że ci pracownicy będą mogli jakoś prosto tam docierać, a nie, że mi tutaj te ulice będą obciążali. Wracając może do hazardu, ponieważ no tym by się trzeba zająć 16 tysięcy dziennie, no jest dobrze, ale to jeszcze chyba nic, żeby mieć KG hazardu, no właśnie. Nawet było 35 tysięcy, mamy mieć 52 tysiące, więc no nie ma szans, żeby jeden taki salon hazardu nam to jakoś uzbierał, chyba że będziemy go ulepszać bardziej niż gra tego normalnie chciała. Czyli więcej jakichś takich maszyn wrzutowych, ewentualnie więcej tych pomieszczeń dla gości, tylko że no tu już jakoś super dużo miejsca nie ma. Tak naprawdę już tutaj nie ma nigdzie kropek, no tu są jakieś. Czyli można by jeszcze jeden taki budynek próbować tutaj postawić, niby coś po drugiej stronie, ale nie chciałbym też mieć jednego takiego budynku super wielkiego, tylko wolałbym na przykład postawić drugi taki salon hazardu, może na przykład gdzieś w tej okolicy. Przyczyna, nie można znaleźć pracy. Ajdź. No dobrze, w takim razie to wyburzymy i zaraz może uda wam się znaleźć pracę na przykład w takim kasynie. Tutaj gdzieś na rogu, na skrzyżowaniu, ajdź, się nie udało, jeszcze raz i przy okazji wyburzymy działający budynek. Aha, bo to trzeba go ręcznie wyburzyć. Możliwe, że tak, bo ja go stawiałem pewnie ręcznie, to trzeba go też ręcznie wyburzyć. I teraz w jego miejsce taki salon hazardu by się zmieścił. Okej, to już działa. No i to też bym sobie rozbudował, czyli takie pokoje te Trochę lepsze, czy może... Nie no, na dachu to i tak te lepsze się po prostu stawia, a te gorsze, no to ewentualnie tutaj gdzieś z tyłu niech sobie będą. No i dołożyłbym wszystkie rodzaje tych atrakcji, może gdzieś bardziej przy tej ulicy, o ile to mi się tu uda postawić. Też oczywiście jakiś budynek jest, który będzie trzeba wyburzyć. Coś tam na żółto się świeciło, więc chyba za bardzo nie był zadowolony. No i co, teraz to wejdzie, kawałeczek dalej, jedno takie dalej, drugie tutaj, trzecie i czwarte się może już tutaj nie zmieści, więc to będzie trzeba postawić gdzieś tu, tylko znowu jakiś budynek jest, który jednak bym sobie wolał wyburzyć i teraz postawimy sobie to w tym miejscu. Świetnie, już patrzymy, jak tam jest z transportem, to znaczy, o jak dobrze, mamy dwa przystanki w tym miejscu. Genialnie, także teren już przygotowany pod coś takiego, w okolicy też jest stacja kolejowa, więc bardzo łatwo będzie tu dojechać, ale ja bym chciał, żeby było jeszcze lepiej, czyli byśmy sobie zrobili taki przejazd na przykład w tym miejscu, czyli z tego skrzyżowania taka droga, no i to tak naprawdę nam się tutaj wszystko samo łączy. Robimy to w ten sposób, to burzymy, to burzymy, tutaj jeszcze jeden kawałek burzymy i teraz bezpośrednio z tej stacji będzie można nawet podejść do tego kasyna. Jak tam na razie minus 2240, no ale to podobnie jak tam, to się po prostu zaczyna. Pisaliście mi, że powinienem wybudować KG, czyżby już? No nie, jeszcze nie. Co tu się w ogóle dzieje? Wysoki popyt turystów. Do tego miasta chce przyjechać więcej turystów niż może aktualnie obsłużyć nasz system transportu. No 9478, trochę dużo na tej stacji. Tutaj 12 900 coś i na tej głównej stacji 5500. To znaczy, czy ja mogę wam tutaj jakoś pomóc? Z koleją w tym momencie nie za bardzo. To jeszcze musiałbym się zastanowić, gdzie tutaj takie kolejne rzeczy można by powstawiać. Mamy niby autobusy, które przejeżdżają z zagranicy. Aha, i czekają w korku. Te autobusy międzymiastowe. Ale co wy na to, żeby mieć też swój własny terminal autobusowy? I wtedy byłoby jeszcze więcej tych autobusów, które by mogły jeździć tam po tych sąsiednich miastach i zbierać tych ludzi. Postawmy to gdzieś w okolicach tego pierwszego salonu. Dobra. Rozbuduj, dajcie mi coś takiego. Garaż autobusów miejskich, chociaż chwila, czy ja czegoś nie pomyliłem? To są autobusy miejskie? Mieszkańcy, turyści, czy oni mogą przyjeżdżać też z zagranicy? Terminal do większych autobusów miejskich i regionalnych. Tak, okej, dobra, regionalne też, bo już coś zacząłem się zastanawiać, czy aby na pewno dobrze z tym zrobiłem. Dostawiamy kilka takich dodatkowych garaży. Tutaj takie trzy niech będą i dołóżmy jeszcze na przykład dwa po tej stronie. Na razie wystarczy, jak będzie większa potrzeba, będę to rozbudowywał. Jakiś tu dymek był. No, coś nam te zyski spadły. 3400 tylko, to ja buduję kolejny tutaj salon, a tamci mi nagle przestają zarabiać. Ci jeszcze tracą, niedobrze. To mi się nie podoba. Ja bym może sprawdził, co tu się w ogóle dzieje z tym korkiem. Wy tutaj tak naprawdę większość z was w tym miejscu skręca w prawo, no ale to chyba nie jest jakoś strasznie trudne, żeby tu skręcić. Spróbowałbym może te światła wyłączyć, co wy na to? Tylko no właśnie, żeby wyłączyć światła, to tak naprawdę trzeba zrobić demolkę w mieście. To sobie musimy wyburzyć i teraz z tych customowych dróg to będzie takie coś.
Z tym sobie tutaj podjedziemy powiedzmy do tego miejsca. Dalej, z tej strony łączymy to z tym. Trochę mi to krzywo wyszło, wiecie co, ja to może wyburzę, żeby to jednak ładnie wyglądało, no to jest wjazd do miasta, więc jakoś musi wyglądać. Może jeszcze kawałek wyburzę, żeby tutaj mieć większe pole do manewru i teraz jeszcze raz tym trybem przejeżdżamy sobie, aj, nie wiem, czy to tak pięknie będzie wyglądało, stąd dotąd, okej, może będzie lepiej. I teraz nie mamy świateł, dobra, teraz nie mamy świateł i nie wiem, czy to na pewno pomoże, ale może coś będzie lepiej. Jeszcze tak bym się zastanawiał, czy nie zrobić na przykład jakiegoś drugiego wjazdu, bo jednak strasznie dużo ich do tej mega wieży podjeżdża, czyli gdybyśmy na przykład tę drogę tutaj jakoś przedłużyli, tylko że to musi być droga regionalna. Czy my mamy taką drogę regionalną bez świateł? Tak, będzie coś takiego. Za każdym razem tego <laughs> chyba szukam. Okej, czyli zrobilibyśmy coś takiego, żeby to wychodziło prosto i teraz na przykład na jakimś lekkim zakręcie podłączylibyśmy się do tej autostrady i niech część tych samochodów już skręca w tę stronę. No zobaczymy, co z tego będzie. Czy to jakoś nam pomoże rozwiązać ten korek, żeby jednak więcej tych turystów mogło nam tutaj przyjeżdżać. A z prądem co się dzieje? Budynki potrzebują prądu. Ajajajajaj. Czy wy mi, no właśnie, wy mi za bardzo tego nie możecie sprzedać. Kupujemy 493 MW z tamtego miasta. Tam z tego co kojarzę są chyba już 3 korony mocy słońca, <laughs> więc w tym momencie ciężko byłoby coś tam dodać. Także pytanie, czy chcemy na przykład sobie sami postawić taką elektrownię jądrową, czy na razie to by było zbyt wielkie ryzyko? Ile my potrzebujemy? 94. No wydaje mi się, że coś takiego trzeba by dać, żeby to jakoś tutaj mogło to miasto nam obsługiwać i to na przykład, no nie wiem, schować gdzieś tutaj przy granicy, żeby jakoś bardzo nie przeszkadzało, na przykład przy tej autostradzie, kawałek za miastem, czyli żeby ta droga na przykład wychodziła jeszcze jakoś z drugiej strony, w stronę plaży, tylko że tutaj to jakoś pięknie nie wygląda, czyli niech to wychodzi na przykład tyle. Tutaj wtedy jeszcze robimy takie odgałęzienie w jedną i drugą stronę i zobaczmy, jakby taka elektrownia atomowa tu wyglądała. No się zmieści, tak, w razie czego jakaś rozbudowa jeszcze będzie mogła być, więc ja to stawiam i mam nadzieję, że mam wystarczająco wykształconych pracowników. Tak, wykształcenie pracowników bezpieczne, poziom promieniowania brak. No nie ma co się dziwić, jednak to jest miasto uniwersyteckie, więc wydaje mi się, że najlepsze miejsce, żeby taką elektrownię postawić. Czyli z prądem nie powinno być problemu, jakby co możemy też to na region sprzedawać, a jeśli chodzi o wodę, pompa wody wysycha. To ja bym rozbudowywał w takim razie sanityzer ścieków. Problem jest z przepływem, jeśli chodzi o ścieki wody, nawet produkujemy wystarczającą ilość, także dołóżmy jeszcze więcej takich zbiorników, jeden tutaj, drugi tutaj, no i nadwyżkę ścieków mamy, a jeśli chodzi o wodę, no to tak, ta pompa wody wysycha, ale tak jakby nie są już nam potrzebne. W momencie jak mamy ten sanityzer, to to już nie jest konieczność. Wiecie co?
Wyburzmy to, tak, szkoda mi miejsca i szkoda, żeby to co chwilę krzyczało. Tylko chciałbym się upewnić, potrzeba 44. Czy to zaraz zwiększy produkcję, jak poczują, że potrzeba? Czy to na razie nie może zwiększyć produkcji? Nie no, ControlNet jest, 11 900. Sprawdzimy jeszcze na szybko, jak tam z tym ControlNetem tutaj. Nadmiar ControlNetu 0, minus 4000, znowu 0, trochę to skacze. W takim razie trzeba postawić więcej zakładów ControlNetu. Tutaj mamy ten jeden, więc może jeszcze drugi taki przy głównej drodze, żebyśmy mieli jakiś nadmiar tego. I jeśli chodzi o ten sanityzer ścieków, dokładamy więcej zbiorników. Oczywiście, tak, ścieków no to jest tu mnóstwo. W sensie, no nie ścieków, tylko przepustowości. No a z tą wodą mam nadzieję, że zaraz się jakoś poprawi. No nie ma szans, że dołożyłem tyle zbiorników, a my dalej mamy minus 43. Coś to tak mruga trochę czasem, że nie ma tego ControlNetu, więc jak tylko otworzą mi te zakłady, które są tutaj, już tak naprawdę otworzyli, nawet, o, udało się, że zatrudnili tych pracowników, więc tego będzie więcej i zaraz to powinno działać na pełnej mocy. No więc tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że wam się ten odcinek podobał. Dołożyłem sobie te salony hazardu, które niestety w tym momencie tracą, więc to jeszcze będzie trzeba ogarnąć, o co tutaj chodzi. Możliwe, że jak się pozbędziemy tego koreczka, to będzie lepiej, a jeśli nie będzie lepiej, no to już w następnym odcinku postaram się to lotnisko jakieś wstawić, może więcej tych stacji kolejowych, więc powinno być dużo, dużo lepiej. A na dzisiaj wam dziękuję, zostawcie łapkę w górę i do następnego razu. Cześć, cześć.